Najpierw ocieplaliśmy, a teraz wycinamy dziury.
Robota głupiego.
No i to by musiało być coś takiego w tej dziurce. Używamy oryginalnych części, nie żadnej podróby, truma. Nic, że nie mamy trumy, ale komin truma jest. Dzień dobry. Muszę zamontować komin. Coś wyrzeźbimy. Nie będzie wysoko wystawał ponad okna, to też wysokość samochodu się nie zwiększy dużo. No ale trzeba wywiercić otwór
I to już będzie ostatnia dziura w suficie.
na dachu, no. Bo tu już mamy przelotkę zamontowaną, fajnie się przykleiła. Ta do kabel jest. Nie mam prądu. Daj, pokażę. Tutaj planujemy zrobić komin. Już wywierciłem sobie otwór z tamtej strony, żeby tutaj mieć punkt odznaczenia. I tu będzie zamontowany. Tak wymierzyłem, żeby uszczelka docisnęła ładnie to. Tu mamy już zamontowaną przelotkę z przewodami do solarów. Specjalnie zostawiłem taki kawałeczek, żeby w razie czego obciąć, zarobić je. Będzie dobrze.
Pogoda nie zachęca do siedzenia na dachu.
No, piździ w kolana. Nie. Tym nie pójdzie.
Nie pojedzie.
To jest za tępe. Daj wyżynarkę.
Jednak wyżynarką.
Jak konserwę otwieramy.
Otwór komina do mojego otworu, co wyciąłem.
A ten otwór, co wyciąłeś, to jest na rurę?
No.
Czy na komin?
No na komin. Ten komin przechodzi przez blachę, tu wchodzi ta uszczelka i od spodu jest dokręcany tym co mi pierwsze przydałaś, to taką. A kuku, po co pani to robi?
No mamy dziurę.
Zaraz zatkamy tą dziurę.
I mamy zamontowany już grzybek. Mi się bardzo podoba, bo miałam takie wyobrażenie, że to będzie taka wielka bula. A jest malutki, tak, fajnie, fajnie.
Bardzo estetycznie wygląda.
Jest malutki, nie zajmuje dużo miejsca i
I jest daleko od okna w miarę. Także
jest daleko od okna, więc chyba nie będzie żadnego problemu z tymi spalinami ewentualnymi.
nie będzie. Zresztą ja dmuchnę, weź rękę, ściągnij rękawiczkę i ten, ja dmuchnę w rurę, a ty zobaczysz,
No. No jeszcze raz. Ojejku, to tutaj blisko tak tego.
że nawet tam nie doleciało powietrze, nie?
Co ty?
A, jeszcze miałem.
I skończone. Ale teraz to urządzonko ściągamy i zajmujemy się dokończeniem tego sufitu, żeby on już nas nie raził w oczy. Nie, Pawcio?
Tak jest. I bierzemy się za łóżeczko.
A później będzie łóżko.
O, tu sobie jeszcze włożę to.
Jak zwykle mamy ambitne plany na sobotę.
Nie spać, zwiedzać.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Jak zawsze do nocy.
Ojej, a mi się tak nie chce.
No to dobra, to możemy sobie zrobić najpierw tą deskę, pierwszą, później drugą, a później trzecią. No i nie wiem, czy robimy, kombinujemy z tym, żeby deska w deskę wchodziła i frezować i tak jakby...
Frezować? Mówię, że nie mamy czym.
No czymś się tam da zawsze. Tylko zabawa, nie? Zabawa, pasowanie, czy to pasuje, czy jedno w drugą wejdzie.
No to jak ty chcesz, bo przed chwilą mi mówiłeś, że ty nie chcesz.
Dobra, potniemy te i zobaczymy. Potniemy pierwszą dechę,
Myślimy, jak zrobić to łóżko, żeby było dobrze.
żeby to wytrzymało.
Ciężko zacząć.
Jak zawsze. Jak zawsze ciężko.
Ale jak pójdą trzy pierwsze belki, to myślę, że się rozhulamy.
Dobra. Tak jest. To lecimy z beleczkami. I pracujemy, myślimy cały czas nad łóżkiem. Na razie zrobiliśmy aż tyle, daliśmy sobie 3 beleczki. I tu będzie czwarta belka bezpośrednio do blachy przymocowana, aż na drugą stronę. I to będzie nasza czwarta belka. Będziemy się wspierać na 4 belkach. Ale przy okazji wyszło nam
Wpadliśmy na genialny pomysł, bo pierwotnie zlew miał być w tym miejscu.
zmiana planów.
No i tu wiadomo, pod zlew kawałek miejsca ucieka, potem pod te syfony, pod syfon też trochę, te rurki, to wszystko.
Pod syfon, no,
A dzisiaj sobie pomyśleliśmy, żeby może zlew zrobić zaraz koło prysznica.
prysznica.
Wprawdzie no nie, jest troszkę mniej tego miejsca może, bo ta ścianka będzie może troszkę przeszkadzać. Tutaj jest może troszkę tak ciaśniej, ale możemy sobie zamiast okrągłego zlewu kupić sobie taki prostokątny i głębszy właśnie.
Z lewo zmywaka kupić prostokątny i głębszy. I głębszy, nie ten 16, tylko ten 20 coś.
Bo w zasadzie i tak miał być zlew tutaj koło łóżka, więc po prostu zrobimy go z tej strony.
Tak.
Tu ma być kibelek, więc tą przestrzeń koło kibelka wykorzystamy pod ten syfon i pod ten właśnie zlew, a tu będziemy mieć taką pełną szafeczkę.
Wykorzystamy na syfon i na... Tak. Pełną szafkę, no i jeszcze do tego pełny blat roboczy, bo ten miał być taki roboczy i mówiliśmy, ale nie wiadomo co.
Takie nie wiadomo na co. Takie...
Tak? A i tak tu na górze ma być szafka wisząca.
Tak.
Także mamy tak samo szafkę wiszącą na górze, pod spodem zlew.
Dryn, dryn, tu by się przydało wtedy światełko.
Światełko, no.
Ale da się zrobić?
Pociągniemy skądś. Prąda. I wtedy mamy tak. Ciepła woda idzie z Junkersa. Z Junkersa idzie na dół, pod łóżkiem będzie szła rurka. Idzie do naszego zlewu.
Tu
Po pierwsze, a po drugie ze zlewu idzie do prysznica, więc tak jakby nie muszę wylewać zimnej wody, żeby wziąć prysznic i wypompować zimną wodę, żeby doszła mi ciepła, tylko umyję sobie naczynia i pójdę się myć, więc mam już ciepłą.
jedna droga. Mhm.
A trzeba myśleć o tej oszczędzaniu wody i kolejna rzecz, którą przemyśleliśmy, tak, to mamy w jednym miejscu po jednej stronie samochodu wylot ścieków. Więc ja tu robię dziurę na wylot, walę z syfonu ścieki bezpośrednio do naszego zbiornika. Tak samo jak będzie szło bezpośrednio z tego, spod prysznica.
A nie, by była taka droga.
Tak, tu by musiała iść rura
Ojejku, jaka to by była długa droga. Stąd, tędy.
na dół, pod spód, nie?
Gdzieś tam podłogą.
No, no. Albo podłogą, albo przez garaż, albo pod podłogę dołem. A weź złap te kąty, żeby to spływało. Także tu super by było. By waliło bezpośrednio z syfonem, bezpośrednio do ścieków.
No. Jeszcze się tak zastanawiam, bo myjąc naczynia woda tak strasznie chlapie, ale jak tutaj będziemy mieć tą szafeczkę, no to właśnie możemy sobie wykombinować jakąś albo coś.
Roletę jakąś, albo coś. Albo pleksji, albo będzie wysuwana. Coś pokombinujemy, pomyślimy jeszcze. Wiadomo, gramy kartami, które mamy. I tak jak wymyśliliśmy sobie, wiadomo, pierwszy raz w życiu kampera budujemy i myślisz o nowych rzeczach, nie?
Nie wiem, tą baterię, to też jakoś maksymalnie tutaj.
Nawet Ania, mówisz teraz o światełku. Tak, że tu by się przydało. Spoko, przydałoby się. A masz USB, podłączamy pod USB bezpośrednio światełko, masz światełko już. I bez ciągnięcia kabli i tego. Super. Myślę, że to jest super pomysł.
Takie olśnienie dzisiejsze.
Także olśnienie, bo doszły nowe deski, nie?
No.
Dobra, także lecimy dalej. Trzeba zrobić dzisiaj te łóżko chociaż.
No.
No, to lecimy.
Te deski zaczynają przypominać już podstawę do łóżka. Jednak zdecydowaliśmy się na grube deski. Miały być te poprzeczki o połowę mniejsze, ale stwierdziliśmy, że nie chcemy wpaść ewentualnie do tego garażu.
Lepiej zostawić tak. Nie robimy żebrowań dodatkowych, tylko położymy na to mega cienką sklejkę
I przedziurkujemy ją.
i przedziurawimy, żeby materac miał czym oddychać. I sobie będzie wypełniał po pierwsze te dziury pomiędzy, tak? A po drugie będzie miał przewiew powietrza też.
Tak to sobie wymyśliliśmy. Paweł gra w szachy.
Koń na A2. I tak przechodzę.
Mamy tutaj taką szachownicę.
Ale wygrałem. Wszystkie pionki pozbijałem.
<laughs> Został sam na szachownicy. Nie no, jeszcze masz trzy takie.
No. A to zaraz się zajmiemy nimi.
I odmierzamy teraz... Co my odmierzamy?
Gdzie mają być beleczki?
Bo chcemy sobie nacinać, tak jak te.
Żeby jednak było stabilniej.
Będzie nacięta jedna belka, druga belka, jedna wejdzie w drugą i przykręcę wtedy jednym wkrętem od góry, jednym wkrętem zrobimy całość.
I będą wchodzić jedna w drugą.
A po środku damy klej jeszcze.
A od dołu jeszcze jakąś taką mocowanie.
O, dołu blaszkę.
<laughs>
I na trytytkę.
Powinno trzymać. To mierzymy dalej. I sobotę kończymy
Fajrant.
z takim stanem rzeczy. Mamy już kratownicę i jest ona przyklejona, przykręcona, przymocowana. Damy jej noc na odpoczynek.
I nam również.
<laughs> Nam również już się nie chce. A poza tym jest późno
Już nie ma sił. I ta praca jest za głośna.
i nie możemy budzić sąsiadów i ich drażnić.
No, to nie jest robienie paneli do drugiej w nocy.
Także godzina. Która godzina?
Koniec. Nie wiem. 22:49.
Bajo.
Bye.